Nie nam zwyciężać? Przecie Bem dał hasło. Szermierz wolności z nami dzisiaj stawa. Na czele kroczy, zemstą nieugasłą. Jarzy się gwiazda Ostrołęki krwawa. Wódz siwowłosy, jego broda biała, jako chorągiew i zwycięstwa znamię. W wietrze rozwiana jakby stać się miała znakiem pokoju, co jutro nastanie. Wyrusza stary wódz, a za nim wszędzie dzieci ojczyzny zdążają zuchwale. Tak starej burzy w triumfalnym pędzie nieokiełznane towarzyszą fale.
Utcák, terek egyik leggyakoribb névadó személye, és mindemellett számos köztéri szobor, emléktábla központi alakja. Mindössze huszonhat esztendőt élt, mégis hihetetlenül gazdag költői életművet hagyott hátra.
Panie ambasadorze, panowie burmistrzowie, szanowni państwo. Dzisiaj w przeddzień, czy w dniu sto sześćdziesiątej piątej rocznicy Wielkiego Powstania Węgierskiego, mówi się powszechnie Węgierskiej Wiosny Ludów, spotykamy się tutaj w Warszawie, by uczcić ten wielki narodowy, narodowo-wyzwoleńczy zryw węgierski oraz by uczcić człowieka, który ten zryw uosabia. By uczcić człowieka, który ten zryw uosabia. Poeta i żołnierz. Człowiek, który połączył te dwie aktywności, dwa wielkie, dwie wielkie możliwości ludzkie w jednej, w jednym ciele, w jednym duchu i poprzez czyn zbrojny w ten sposób, można powiedzieć, przeszedł do nieśmiertelności, pomimo tego, że w lipcu tysiąc osiemset czterdziestego dziewiątego roku poległ w bitwie. Dzisiaj, jeżeli patrzymy z perspektywy dziewiętnastego wieku, z perspektywy powstań dziewiętnastego wieku, jeżeli patrzymy na naszą współpracę i na nasze życie, na nasze losy z perspektywy dramatycznych wydarzeń dwudziestego wieku, e, można powiedzieć, że jesteśmy, należymy do narodów, którzy, które razem tworzą wspólnotę narodów demokratycznych, narodów wspólnej Europy. W oparciu o te ideały i te idee, o które walczyli obaj nasi przywódcy. Dzisiaj można powiedzieć, że te idee skupiają się z naszej perspektywy w jednym słowie: solidarność. Solidarność ludzi i solidarność pokoju, solidarność wolności. I obaj, i nasz wybitny przywódca, nasz poeta, nasz żołnierz, towarzysz broni Józefa Bema Również o to walczył. Chciałbym złożyć panu przewodniczącemu Zgromadzenia Narodowego Węgier oraz wszystkim państwu Węgrom wyrazy głębokiej wdzięczności i wyrazy uszanowania za to, że wspólnie razem możemy walczyć także i po osiemdziesiątym dziewiątym roku o stanowienie wolności i niepodległości naszych narodów. I oby ideały solidarności ludzi i te ideały solidarności pokoju, o które razem nasi przywódcy walczyli, żeby one były podstawą do współpracy naszej i przyszłych pokoleń Węgrów i Polaków. Dziękuję bardzo.
Sándora Petőfiego. O dokonanie uroczystego odsłonięcia proszę ekscelencję doktora Iwana Gyurcsika, ambasadora Węgier w Polsce, oraz pana Jarosława Dąbrowskiego, burmistrza dzielnicy Bemowo miasta stołecznego Warszawy.
Posterunek na ramię, broń! Prezentuj broń!